W środę o godzinie czternastej trzydzieści otrzymaliśmy marcowe dane C P I, bo inflacja spada nam tutaj z sześciu na pięć procent. Był to rekordowy drop w tym cyklu koniunkturalnym i w dzisiejszym filmie na tej podstawie chciałbym trochę rzeczy poruszyć, oszacować i przybliżyć Wam informacje, które jakże są istotne również dla rynku kryptowalut. Ta informacja, mimo tego, że w mediach została odebrana bardzo pozytywnie, raczej nie poruszyła za bardzo rynkiem kryptowalut, jak i tradycyjnym, przynajmniej na moment jej publikacji. E, więc tak naprawdę po takim dużym spadku większość osób raczej spodziewała się mocnego dragowania cenowego do góry, które nie nastąpiło zaraz od razu, nastąpiło, e, kilkanaście, kilkadziesiąt godzin później. I dopiero, e, właśnie dwa dni temu rynek poleciał mocno do góry. E, śmiem twierdzić, że było to raczej spowodowane hypem związanym z wydarzeniem Ethereum Shanghai Upgrade, a nie samymi danymi C P I, ale na pewno kilka rzeczy na to się złożyło. Jednym z największych gainerów był Arbitrum, które cierpliwie trzymaliśmy od zakupów robionych na poziomach dolar dwadzieścia, dolar piętnaście. E, wielokrotnie gdzieś tam ja czy nasz trader Mike pisaliśmy, czy nawet robiłem film o tym, że czas tokena Arbi nadejdzie, tak? Ale nie po paru dniach od listingu, więc wystarczyło poczekać niecały miesiąc, zebrać trzydzieści do czterdziestu procent profitu, w zależności od momentu, w którym te zakupy były przez Was kultywowane. Okej, więc po krótkim podsumowaniu tego rajdu sprzed kilku dni, e, przejdę właśnie do dzisiejszego materiału już bezpośrednio. Będzie to kolejny film, w którym chciałbym przeanalizować dla Was obecną sytuację makroekonomiczną i jak może ona wpłynąć na rynek kryptowalut. E, zacznę już od wcześniej wspomnianego raportu C P I, który na papierze tak może wydawać się byczym sygnałem dla inwestorów, no bo przecież inflacja bardzo mocno spadła, więc teraz już tylko góra, prawda? E, chciałbym żyć w świecie, gdzie wszystko byłoby takie proste, ale gdy przedstawię Wam nieco dokładniejsze dane, zrozumiecie, o co mi chodzi. Niewiele osób połączyło pewne fakty, bo nie wiem, czy wiecie, co jest główną przyczyną takiego spadku C P I. Już wyjaśniam. Rok temu, tuż po tym jak Rosja najechała Ukrainę, ceny ropy w U S A dosłownie wystrzeliły w górę. Możliwe, że pamiętacie filmiki czy zdjęcia tych rekordowych cen za galon paliwa w Stanach, które się oczywiście łączyły z wysokimi cenami ropy. Więc gdy porównamy ceny ropy z marca tego roku do poprzedniego, to właśnie między innymi to było głównym powodem tego spadku inflacji w Stanach i ludzie byli tak mega zadowoleni, gdy zobaczyli we wszystkich newsach C P I pokazujące te pięć procent. Kolejną rzeczą, której nie możemy pominąć, jest dochód gospodarstw domowych w Ameryce. I analitycy przewidują, że w tym roku wzrośnie on o trzy przecinek trzy procent i jest to wynik no, raczej tragiczny. Dlaczego? Bo mamy wzrost i niby wydaje się, że fajnie, no bo wystarczy spojrzeć na inflację, mówię tu o bazowej, tak, która wynosi pięć przecinek sześć procent, e, czyli kompletnie ta inflacja zjada ich dochód, a nawet przewyższa, czy tak naprawdę średnio, e, przy takim wzroście gospodarstwo domowe cały czas wytraca siłę gdzieś tam napędową i możliwości wydatkowe per osoba, tym samym po prostu tracąc siłę nabywczą pieniądza i dochody, jakby nie patrzeć, tak korelatywnie w przód. Więc siła nabywcza Amerykanów nadal spada konsekwentnie powiedzmy od dwóch lat. Jeżeli to nie jest dowód spowolnienia gospodarczego, to tak naprawdę już serio nie wiem, co nim może być. Jeszcze żeby dodać oliwy do ognia, to średnie wydatki gospodarstw domowych mają wzrosnąć w tym roku o pięć przecinek siedem procent. Jako wisienka na torcie Amerykanie mają obecnie problemy ze spłacaniem kredytów. Jest to dla nich o wiele trudniejsze niż rok temu. I ekonomiści interpretują to w bardzo ciekawy sposób, ponieważ według nich dzięki temu, że Amerykanie mają coraz mniej środków na koncie, to inflacja spadnie. Brzmi to brutalnie wręcz, ale pod kątem technicznym wszystko się tu zgadza. Zwalczanie inflacji kosztem przeciętnego obywatela Stanów Zjednoczonych. Więc jak widzicie, nie tylko u nas jest tak nieciekawie, jest stosunkowo źle. Wiadomo, że u nich nie jest to aż tak tragiczne jak u nas, gdzie inflacja wynosi tam osiemnaście procent około, tak? Ale jednak to też dotyka kraje zachodnie. Więc pytanie, kiedy te ciężkie czasy się skończą, kto dyktuje warunki na rynku? No i dokładnie jest nim oczywiście ten sam pan co zawsze, czyli Jerome Powell. Dlatego więc przejdźmy teraz płynnie do drugiej części tego filmu, w której postaram się przedstawić moją opinię na temat zbliżającego się wielkimi krokami F O M C Meeting. Ostatnie spotkanie miało miejsce dwudziestego drugiego marca. Swoją drogą musicie przyznać, że nieźle ten czas leci, bo gdy tak żyjemy od przemówienia do przemówienia, to po prostu raz po raz jest kolejne. Jednak taki już los bycia aktywnym inwestorem w świecie krypto, trzeba to wszystko monitorować, no bo to są jednak korelacje bardzo bezpośrednie często i pomagają też otwierać pozycje. Więc jak zareaguje rynek kryptowalut i tradycyjny za niecałe trzy tygodnie? Zacznijmy od podsumowania F O M C Minutes, które odbyło się wieczorem w środę właśnie. Dowiedzieliśmy się, że gdyby nie upadki banków, to Rezerwa Federalna podniosłaby stopy procentowe nie o dwadzieścia pięć, ale o pięćdziesiąt punktów bazowych. I sami widzicie, jak mocno sytuacja w sektorze bankowym wpływa na decyzję Powella odnośnie do ustalania polityki monetarnej w ich kraju. No dobra, więc lecimy dalej z tym, na co jeszcze oprócz oczywiście stabilności banków Fed będzie zwracał uwagę w kontekście decyzji podczas następnego F O M C Meeting. No i są to po kolei raport inflacji, sytuacja na rynku kredytowym i na rynku pracy. Nie możemy też zapomnieć, że Rezerwa Federalna woli się patrzeć na inflację bazową, czyli P C E, która z miesiąca na miesiąc wzrosła o zero przecinek cztery procent i wzrosła także z roku na rok o pięć przecinek sześć procent. Czyli na logikę, jeżeli Fed podejmuje swoje decyzje na bazie P C E, a nie C P I, to podwyżka kolejne dwadzieścia pięć punktów bazowych w maju jest raczej nieunikniona. Dzisiaj będzie sporo statystyki i różnych danych, e, trochę liczb, więc przechodzimy do tego, jak wygląda sytuacja na rynku pracy. Wiemy już, że w U S A dodano dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy miejsc pracy w marcu, czyli nadal wygląda to nieźle, nie ma tu na razie mowy o jakimkolwiek załamaniu. Stopa bezrobocia spadła wręcz z trzech przecinek sześciu na trzy przecinek pięć procent, czyli kolejny wskaźnik pokazuje, że teoretycznie sytuacja na rynku pracy ma się na ten moment dobrze. I muszę tu podkreślić wyrażenie na ten moment, ponieważ Rezerwa Federalna uważa, że bezrobocie wzrośnie do poziomu cztery przecinek pięć procent do końca tego roku. No dobra, ale jak mamy to odczytać? Już wyjaśniam. Takie przewidywania odnośnie do wzrostu bezrobocia oznaczają, że spowolnienie na rynku pracy jest priorytetem dla zespołu Powella. W jakiej kondycji w takim razie są banki w U S A? W tej krótkiej analizie również skorzystam z tego, co usłyszeliśmy podczas ostatniego F O M C Minutes, no bo to jest bardzo ważne. Powiedzieli tam, że sektor bankowy ma się dobrze, jest bezpieczny, ale mniejsze banki regionalne mogą upaść tylko przez złe zarządzanie ryzykiem i raczej nie, nie przez coś innego. Czyli po prostu powiedzieli to. No wiecie, duże banki nie upadną, bo to nasze ziomeczki i nawet gdyby oni też źle zarządzali ryzykiem, to ich tam uratujemy, ale te małe instytucje to mają przewalone, bo do nich nie wyciągniemy pomocnej dłoni. W skrócie. No cóż, takie życie są równi i równiejsi, prawda? Jeżeli Fed mówi, że sektor bankowy ma się dobrze, to oznacza, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent podniosą stopy procentowe również w maju. Przyszła więc pora w takim agregacyjnym podsumowaniu, e, i szybkiej formie mojej wymowy przedstawić Wam sytuację na rynku kredytowym. Tutaj nie będę się rozwlekał za bardzo, ponieważ jest to bardzo proste. Na tę chwilę Rezerwa Federalna uważa, że wystarczy ostatnia podwyżka stóp procentowych w maju, a następnie pauza. Mówiłem o tym wcześniej. Typowe zwalczanie inflacji tym, że Amerykanie nie mają pieniędzy, raczej się tutaj nie wszyscy przejmują, bo nie mogą wziąć kredytów z uwagi na stopy procentowe na poziomie pięć przecinek dwadzieścia pięć procent, czyli tylko trochę mniejsze niż u nas. Więc gdy podsumujemy sobie to wszystko i spojrzymy ponownie na stronę C M E, to przewidywania rynkowe są jak najbardziej uzasadnione. Wszystkie znaki wskazują na dalsze zacieśnianie polityki monetarnej, bo w tym momencie mamy sześćdziesiąt dziewięć i pół procent szans na podwyżkę i trzydzieści i pół procent na pauzę. I pytanie, czy to jest bullish, czy to jest byczy sygnał dla rynku? Gdy mówimy o najbliższych dwóch, trzech miesiącach, to raczej nie i już wyjaśniam Wam dlaczego. Dużo osób używa terminu Fed Pivot jako takiego mocno byczego indykatora, tak? Ale historia pokazuje, że po zmianie polityki z Q T na Q E rynek tradycyjny zaliczał nowe dołki, ponieważ jest to lagujący indykator. Jednak idąc tym tokiem myślenia, nowe dołki byłyby dopiero w dwudziestym czwartym, bo Powell ciągle powtarza, że nie zaczną obniżać stóp procentowych do końca dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście, nikt im nie wierzy i rynek zakłada, że stanie się to już w wakacje, ale jak będzie? Tego wiadomo, nie wie nikt, ale na pewno będzie to jeden z ważniejszych wskaźników, który powie nam, kiedy możemy spodziewać się tej upragnionej hossy. Więc pozostaje jedno z ostatnich pytań i brzmi ono następująco. Kiedy drukarki zostaną włączone na dobre? Niektórzy mogą pomyśleć, że nowe pieniądze są już tworzone i tak jest to po części prawda, ale nie jest to drukowanie, które zaprowadzi nas na nowe szczyty na rynku. To, co się działo ostatnio, było jedynie wyjątkowo krótkoterminowym procesem na poczet ratowania banków i raczej nic więcej. Więc co już wiemy w chwili obecnej? Wiemy to, że stopy procentowe zostaną raczej podniesione trzeciego maja, najprawdopodobniej po raz ostatni. Wiemy, że po tym wydarzeniu cierpliwie czekamy na rozpoczęcie Q E i każdy z nas zarabia na praktycznie wszystkim, bo drukarki są włączone na pełną moc. Następnie sprzedajemy bitcoina na lokalnym szczycie osobom, które dopiero się o nim dowiedziały lub usłyszały o jakimś altcoinie i tak w kółko ten krąg się zatacza już od wielu, wielu lat cyklicznie na tym rynku.
Gdy spojrzymy na to z tej strony, brzmi to banalnie, ale oczywiście nic na rynku nie jest pewne, bazuje tutaj jedynie na tym, jak to wyglądało w przeszłości, również z małym przymrużeniem oka. Podczas F O M C Minutes w środę padło jeszcze jedno dość ważne stwierdzenie. Rezerwa Federalna spodziewa się recesji jeszcze w tym roku, ale według nich nie będzie ona tak bardzo odczuwalna jak ta w dwa tysiące ósmym. No ale co według nich rozpocznie ten mini kryzys? Uważają, że banki zapoczątkują to upadające domino. Można powiedzieć, że zrzucają winę na źle zarządzające ryzykiem banki, a sami nie chcą się przyznać do tego, że zawalili sprawę poprzez tragiczne prowadzenie polityki monetarnej. Zdecydowanie za późno. Zaczęli podnosić stopy procentowe, gdy inflacja już dawno była mega wysoka i teraz powoli idą po trupach, aby sytuacja się unormowała. Oczywiście ja sobie mogę oceniać, tak? Tutaj e, Polaczek w cudzysłowie siedzący wygodnie na fotelu i to w ogóle nie w tym kraju, ale to jest po prostu obserwacja, tak? Agregacja informacji, jakieś takie po prostu podjęcie próby przekazania tam wam tego w prosty i przyjazny sposób, żebyście wiedzieli, o co chodzi. No dobra, a jakie są zdania osób zajmujących ważne stanowiska i ogólnie jakichś tam największych instytucji? Na pewno są mieszane wśród samych urzędników Fedu. Raport o inflacji w U S A za marzec przyniósł kilka obiecujących informacji, ale wśród urzędników Rezerwy Federalnej nie ma raczej zgody co do kolejnego ruchu polityki Banku Centralnego. John Williams, prezes nowojorskiego Fedu, twierdzi, że konieczne są dalsze działania, podczas gdy Austan Goolsbee, prezes chicagowskiego wręcz Fedu i członek głosujący, nawołuje do ostrożności i cierpliwości. Sugeruje on również, że decydenci mogą być zmuszeni wręcz do wstrzymania się na razie z dalszymi podwyżkami stóp. Światowi politycy monetarni stawiają na pierwszym miejscu wręcz kontrolę inflacji, pomimo problemów sektora bankowego. Ostatnie napięcia w sektorze tym skłoniły Międzynarodowy Fundusz Walutowy do ostrzeżenia przed możliwym ryzykiem gospodarczym. Mimo to trzy z czterech głównych banków centralnych wciąż rozważają podniesienie stóp procentowych, co mogłoby doprowadzić do recesji. W najnowszym World Economic Outlook urzędnicy M F W obniżyli prognozę wzrostu gospodarczego i ostrzegli przed dalszym spowolnieniem, szczególnie w związku z niedawnymi upadkami Silicon Valley Bank i Signature Bank w U S A oraz wymuszoną fuzją Credit Suisse. Międzynarodowy Fundusz Walutowy przewiduje prawdopodobnie scenariusze takie, w których problemy bankowe i zaostrzenie warunków kredytowania mogą spowolnić globalny wzrost gospodarczy, a nawet całkowicie go zahamować. I mimo to decydenci monetarni chcą walczyć z wysoką inflacją i postrzegają ją jako takie większe ryzyko. I tutaj jeszcze wtrąca się główny ekonomista Banku Anglii, Huw Pill, podkreślił potrzebę zacieśnienia polityki pieniężnej w celu powrotu inflacji do pułapu dwóch procent. Na koniec tego materiału przedstawię Wam jeszcze pewną teorię, która dryfuje ostatnio w internecie. Jest ona mocno związana z rynkiem kryptowalut. Około trzy tygodnie temu rząd U S A sprzedał blisko dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt jeden bitcoinów zajętych w sprawie związanej z Rossem Ulbrichtem, twórcą specjalnego rynku w darknecie Silk Road, który był aktywny w latach dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące trzynastego. W dokumencie złożonym w piątek trzydziestego pierwszego marca w amerykańskim sądzie okręgowym dla południowego dystryktu Nowego Jorku rząd U S A ogłosił zamiar sprzedaży pozostałych czterdziestu jeden i prawie pół tysiąca sztuk bitcoinów z pięćdziesięciu jeden z haczykiem zajętych w sprawie Ulbrichta, a skradzionych przez hakera Jamesa Zonga. Według amerykańskich władz Zong miałby ukraść kryptowalutowe aktywa Silk Road w dwa tysiące dwunastym roku i rzeczywiście haker tworzył fałszywe konta i dokonywał szybkich wpłat przed wycofaniem większych kwot na Silk Road. Przestępcy często używali tej platformy do prania pieniędzy, handlu narkotykami i angażowania się w inne nielegalne działalności. Po odkryciu przez wymiar sprawiedliwości skradzionych bitcoinów w swoim domu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku James Zong przyznał się do winy. Według rządu U S A sprzedaż przejętych aktywów może nastąpić dopiero po skazaniu Zonga. Miało to miejsce właśnie dwa trzy dni temu. I zgodnie z dokumentem rząd U S A sprzedał prawie dziesięć tysięcy bitcoinów zajętych tego czternastego marca za dwieście piętnaście milionów dolarów. Przy obecnych cenach rynkowych pozostałe czterdzieści jeden i pół tysiąca bitcoinów jest warte około miliard i dwieście siedemdziesiąt milionów dolarów. I rząd ujawnił ponadto, że aktywa te zostaną upłynnione w czterech kolejnych partiach w ciągu tego roku. Czy to spowoduje duży dump? Raczej nie sądzę, ale na pewno będzie miało to impact na rynek kryptowalut, który będzie w jakiś sposób może nieweryfikowalny, jeżeli chodzi o moment, w którym to nastąpi, ale na pewno będzie to trochę zauważalne. No takie ilości wiadomo, że są sprzedawane na cztery razy, tak? Zostaną w jakiś sposób wchłonięte przez rynek, to będzie tam po trzysta milionów dolarów z haczykiem, przyjmując obecną cenę bitcoina, czyli jeżeli mamy na bitcoinie wolumeny od dwudziestu do sześćdziesięciu miliardów dolarów dziennie, no to powiedzmy będzie to tam od dwóch procent do pół procenta całkowitego wolumenu, wolumenu dziennego, więc na pewno to będzie zauważalne, na pewno to będzie świeca w dół, ale maksymalnie o kilkaset dolarów potencjalnie. Rynek kryptowalut tak naprawdę przeżył już sporo i żeby odwiedzić nowe dołki, coś w gospodarce musiało się po prostu złamać. A czy tak się stanie, to mimo tego, że chciałbym rzeczywiście odpowiedzieć na to pytanie, to niestety w chwili obecnej nie mam takiej ilości informacji, która mogłaby po prostu poświadczyć, że mam na ten temat wiedzę. Dlatego będę cały czas informował Was w moich materiałach oraz na Discordzie, szczególnie w zakładce z wydarzeniami gospodarczymi. Tam jest cały taki kalendarz za darmo, możecie sobie każdego tygodnia sprawdzić, co akurat w trawie piszczy i co w danym tygodniu warto śledzić, jeżeli chodzi o korelację rynków tradycyjnych, ekonomii, gospodarki versus rynek kryptowalut. Więc w tym materiale to już wszystko. Zapraszam do dyskusji w komentarzach na temat obecnej sytuacji makroekonomicznej. Dajcie też znać, czy taka pigułka kilkunastominutowa raz w tygodniu byłaby dla Was czymś ciekawym, czy chcielibyście tego materiały typu oglądać częściej, bo po prostu myślę, że fajniej, jeżeli mógłbym robić je jak najbardziej mięsiste, z jak najmniejszą ilością reklam, a jeżeli Wam to się po prostu podoba, to dajcie mi jakoś znać kciukiem w górę, subskrypcją i po prostu takim komentarzem. Więc do usłyszenia w kolejnym materiale, trzymajcie się, na razie, cześć. Link do Discorda jest w opisie pod tym filmem, tak samo jak do giełdy, jeżeli chcecie kupić kryptowaluty.